Nie może obejść się bez spełnienia podstawowego warunku, mianowicie bez przyjrzenia się precedensom tej przyszłości, bez sięgnięcia do historycznych źródeł tych wektorów polityki przyszłości, jakie dadzą się odgadnąć tylko przez przyjrzenie się tym precedensom, a nie przez odgadywanie z fusów kawowych, co się jeszcze przydarzyć może. Tytuł naszego dzisiejszego spotkania i zarazem tytuł tej książki, mianowicie Rosja w XXI wieku, jest tytułem, który nie powinien nas skłonić do wróżb, do zgadywania, ale do przyjrzenia się temu, co już dzisiaj można przeczytać z owych precedensów, jakie wskazują na pewne arytmetyczne stałe, a nie na jakieś fatum, które rzekomo na Rosji ciąży. Otóż mówiliśmy tu o Raymondzie Aronie i chcę powiedzieć, że jest Rosjanin, niestety dodam, nieodżalowany, bo już nie żyje, generał Aleksander Liebiedź, który tę myśl Arona, na jakiej pani się opiera, sformułował bardzo po prostu. Powiedział on mianowicie: głupi używa swojej siły, mądry daje znać, że ją ma. Jest to świetna formuła zdaniem moim i ten człowiek, który niedługo przed swoją tragiczną i moim zdaniem nieprzypadkową śmiercią napisał artykuł zamieszczony w nieistniejącej już gazecie Siewodnia, który nosił tytuł dla Polaków bardzo ważny, mianowicie Czas imperiów minął. Ja, podobnie jak mój przyjaciel, u którego bardzo rzadko występuję drukiem z rozmaitych powodów, ale z którego powinniśmy być dumni jako ze świetnego umysłu, mianowicie Adam Michnik twierdzi, że jest antyimperialistycznym rusofilem. Wydaje mi się, że to jest postawa, którą moglibyśmy przyjąć na własność, pożyczyć sobie od niego. Tak powinniśmy się wobec Rosji i jej przyszłości zachowywać, dając Rosjanom z całą szczerością do zrozumienia, że o pokusach powrotu na starą sowiecką drogę także wiemy i że będziemy z przyjaźnią, z poczuciem wspólnoty sąsiedzkiej z Rosjanami rozmawiać, jednocześnie zachowując w pamięci to wszystko, czego zapomnieć nam nie należy. Nie mówię, że nie wolno, bo jestem wyznawcą zabytkowego już dzisiaj hasła, głównego hasła maja 1968 roku. To hasło powtarzali mi codziennie moi włoscy studenci, mianowicie zabrania się zabraniać. To hasło, drodzy moi, ciągle mi się wydaje aktualne. I dlatego zabrońmy sobie zapominania o tym, co w stosunkach z Rosją grozi nie tylko nam, ale co grozi jej samej. Ja ograniczę się tylko do tego. Nie śmiem rywalizować z moim przedmówcą i nie będę Państwu mówił wszystkiego, co mi we łbie jeszcze się tłucze. Pan ambasador Ciosek starannie wybrał najważniejsze rzeczy i pod tym względem chcę go naśladować. Otóż twierdzę, że groźbą dla Rosji, groźbą, która przeszkodzić jej może we współpracy z Europą, to znaczy z Unią Europejską, do której Polska należy, są pewne przypadłości, bo inaczej nie mogę nazwać, tych kilku anachronizmów, które wciąż bytują w umysłach polityków rosyjskich. I to nie tylko polityków z marginesu, nie tylko przedstawicieli tak zwanych pisarzy patriotów. My wiemy, co ten termin znaczy, bośmy mieli księży patriotów i to, jak się do nich odniósł znakomity polityk, jeden z największych polityków w dziejach Polski, kardynał Stefan Wyszyński. Był przypadkiem kardynałem, ale przede wszystkim był to polityk, dzięki któremu i dzięki jego wpływowi na episkopat zdołaliśmy dojść do porozumienia nawet z Niemcami, prawda? Otóż chcę powiedzieć, że wśród tych anachronicznych przesądów i przyzwyczajeń, które w Rosji bytują, i to powtarzam, nie tylko na marginesie, jest ni mniej, ni więcej tylko teoria Lebensraumu, która zginęła w całym świecie i która w Rosji znalazła przytułek. Są całe ogromne stronnictwa, mówię nie tylko o rosyjskiej partii komunistycznej, której przewodzi Ziuganow, jak i w naszej obecności, bo i ja wtedy byłem w Moskwie, który wydrukował artykuł, w jakim prezydentowi Kwaśniewskiemu proponował układ kosztem wspólnych naszych sąsiadów, Litwy, Ukrainy i tak dalej, którym obiecywał złote góry, jeżeli Polska wróci praktycznie do takiej współpracy, jaką niegdyś gwarantowała przynależność nasza do RWPG i tak dalej. Ale nie tylko Ziuganow i jego partia, której wpływy mogą się powiększyć na skutek grożącego niektórym działom przemysłu rosyjskiego bezrobocia. Zapewniam Państwa, że jest to groźba wcale nie mała. Ale także organizacje <clears throat> partyjne, które współpracują z rządzącą w Rosji partią Wspólna Rosja, którą tą nazwę rosyjską Jedinaja Rosja na ogół niechlujnie tłumaczą na polski jako jedna Rosja, tak jak gdyby były dwie. Chodzi o wspólną Rosję. W istocie to jest prawidłowe tłumaczenie tej nazwy, jeżeli Państwo pozwolą mi na dygresję starego rzemieślnika od tłumaczeń. To ja tłumaczyłem Archipelag Gułag pod pseudonimem Michał Kaniowski, o czym nawet moja rodzina nie wiedziała, ale pan ambasador na pewno o tym gdzieś słyszał. Otóż, drodzy Państwo, teoria Lebensraumu, dzieło Szweda Kjellena, naukowo uzasadnione przez wspaniałego generała Haushofera, który był ojcem chrzestnym paktu Ribbentrop-Mołotow. Ta teoria przyjęta przez Niemców jako zasada główna ich tendencji do ekspansji terytorialnych została porzucona, doznała klęski w czasie procesu dekolonizacji powojennej, która nastąpiła nie podczas wojny, ale w drugiej połowie XX wieku. Posiadanie obcych terytoriów i niewolenie obcych narodów okazało się nieopłacalne. Nic więcej. Nieopłacalne. Tak się stało z ogromnymi posiadłościami nie tylko Wielkiej Brytanii. Królowa Wiktoria była nie tylko królową Anglii, Walii i Szkocji, ale także cesarzową imperium zawierającego w sobie ogromny półwysep dekański, całej Indie z przyległościami.
Ale dotknęła również ta dekolonizacja w sposób błogosławiony Niderlandy, które stały się jednym z mniejszych, ale i najbogatszych krajów Europy, mówię o Holandii. W równy sposób dotknęła przymusowo Japonię i Niemcy, które nigdy nie osiągnęły w całych swoich długich dziejach. Japonia ma dzieje samodzielnego państwa ponad 2000-letnie. To nie są to Niemcy.